Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift, kontynuacja serii od A do Z. Ta, od A do Z.
Ej, ej.
Od A do Z. I dzisiaj powinienem prawidłowo zagrać Aurelion Solem, aby w kolejce po prostu była ta postać taka, aby szło alfabetycznie. Niestety, podobnie jak Amumu i Malphite i Alistara, <laughs> jak Amumu i Alistara, nie posiadam Aurelion Sola, więc czekam na darmową rotację, a dzisiaj kolejna postać, czyli Blitzcrank. Blitzcrank na saporcie. Jesteście ciekawi, co to jest za postać? Jeżeli tak, to za chwilę się o tym dowiecie. Na początku zachęcę cię do zostawienia łapy w górę. Dobijcie tutaj jest 200 łap w górę. Chciałem powiedzieć 150, ale jesteście tak zajebiści, że bez problemu przekroczycie próg 150 łap w górę i dobijecie 200 łap w górę. Czy nie? O tym przekonamy się po upublicznieniu tego odcinka. Teraz ja zatwierdzam postać, ciebie zapraszam do Funny Moments, a następnie później do gameplayu.
It's a trap! Let's get ready to rumble!
I got you, homie.
Fatality.
Falcon Punch!
Nope.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
Leave me alone!
Skip it up and that up.
Yes, sir!
Fired! Shots fired!
It's time to duel! Easy!
Dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci, więc w mojej drużynie jest Garen, Wukong, Annie, Miss Fortune oraz Blitzcrank, którym gram ja. U przeciwników natomiast Alistar, Ashe, Veigar, Miss Fortune oraz Lux. Ashe, niedawno ograna postać na kanale w odcinku 8 z serii od A do Z. Jeżeli nie widziałeś, to koniecznie sobie nadrób, bo dlaczego by nie? No i tak, słuchaj, tutaj masz build i runki. Build jest z top 1 graczy na serwerze, tam top ekwipunki gry rankingowej czy coś takiego, więc nie wiem, jak on się sprawdzi. Jest to pierwszy mecz, który gram tym buildem, natomiast jest to build, z którym gram aktualnie, runki również te, z którymi gram aktualnie, więc nie mówię, że one są najlepsze, tego nie powiem ci, bo nie wiem, czy one są najlepsze, natomiast z nimi gram po prostu, tak?
Więc tak to się prezentuje. Być może ci to pomoże, być może będziesz chciał też zagrać tak samo jak ja i wtedy będziesz miał ku temu okazję, ale teraz zacznijmy również od omówienia postaci, ponieważ słuchaj, Blitzcrank jest dosyć ciekawym supportem, który potrafi mocno irytować. Dlaczego? Bo ma graba, ale o grabie za chwilę zacznijmy od pasywki. Pasywka działa w ten sposób, że... <laughs> Jeszcze raz. Pasywka działa w ten sposób, że jeżeli Blitzcrank otrzyma obrażenia i jego poziom zdrowia spadnie poniżej 35% bodajże, wtedy Blitzcrank otrzymuje tarczę. Tutaj staram się coś robić i opisywać postać. To się nigdy dobrze nie kończy, ale niech tak jest. No, więc jeżeli poziom Blitzcranka spadnie poniżej pewnego procentu, to otrzymuje on tarczę. Tak się prezentuje pasywka. Pierwszą umiejętnością, już wam pokazuję, jest to grab, czyli rzucasz przed siebie swoją piąstkę, przyciągasz przeciwnika do siebie i zadajesz mu delikatne obrażenia, ok? Tak działa. O, ale to... Oj, oj, oj. Bardzo mocno obrywałem teraz. Na szczęście dostałem chyba heala od Miss Fortune, co się dobrze dla mnie skończyło. 5 sekund do graba, poczekaj, bo tutaj będziemy z Wukongiem próbowali ich zabić. Wukong, gdzie jesteś? Come on, misiek! Aha! To zrobiłem, co? Misiek, małpo, <laughs> powinienem powiedzieć, nie misiek. Misiek to jest... Eni ma miśka, a to jest małpa, dobra. Więc pierwszą umiejętnością rzucasz przed siebie grab, łapiesz przeciwnika, przyciągasz go do siebie i zadajesz mu delikatne obrażenia. Ok, to jest cała filozofia pierwszej umiejętności. Drugą umiejętnością przyspieszasz się. Po pierwszym użyciu o ileś procent możesz użyć tego ponownie, aby przyspieszyć się jeszcze bardziej. No natomiast jeżeli umiejętność się kończy, to teraz tak, jeżeli przyspieszyłeś się raz, to zobacz, jeżeli przyspieszysz się raz o ileś procent, to zostajesz delikatnie spowolniony o 30 chyba procent, tak, po zakończeniu umiejętności na 2 sekundy. Ale jeżeli użyjesz drugi raz umiejętności również, to faktycznie zyskujesz tą prędkość, ale zostajesz spowolniony o 99%, ok? Więc to jest ta różnica. Czasami warto tego używać, czasami nie. Trzecią umiejętnością wzmacniasz swój następny atak. No i ten atak zada obrażenia krytyczne oraz podrzuci cel w powietrze. Gdzie jest MFK? U mnie jest MFK, dobra. O ulcie za chwilę go będę miał, to opowiem. O, zobacz, widzisz? Podrzucona została. Dzięki wzmocnieniu ataku. Albo już ci opowiem o ulcie, co? Co ja się będę tutaj pierdzielił i nie opowiadał o nim. Chciałbym... Dużego chciałbym ściągnąć na pewno.
Ale oberwała MFK, co? Mocno. Ale jestem zajebistym supportem. Easy. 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 <laughs> Najlepszy support w grze. Nie powiem tego, bo jest to family friendly content, ok? To jest akurat family friendly content. Tutaj YouTube. Ja jestem family friendly youtuberem, ok? Więc promuj moje materiały na głównej. Tu daje się, nic nie martw. Promuj materiały na głównej. Nie powiem dziwko. Aj, cholera, i powiedziałem. Zrobiłem to celowo, co? Śmieszne, haha. <laughs> Dobra, ult. Ultem co pewien okres oznaczasz przeciwników, jeżeli masz go w... Jeżeli nie masz go w cooldownie, ok? To co pewien okres oznaczasz przeciwników. No i tutaj przypadkiem puściłem akurat tą łapkę. Więc co pewien czas oznaczasz przeciwników i zadajesz im obrażenia. Po prostu, pasywnie. Nie wiem, czy to zadziała. Zaraz tutaj postaram ci się to pokazać. O, jeżeli zaatakujesz, oznaczasz przeciwników i po sekundzie piorun na nich spada. Ale jeżeli użyjesz, no to zadajesz w obszarze wokół siebie obrażenia znacznie większe. No i uciszasz przeciwników na krótki okres, ok? Na pół sekundy chyba, czy tam sekundę. Dobra, fajnie byłoby coś tu teraz zrobić. Wiesz, jak działa postać? Teraz będziesz mógł zobaczyć ją w praktyce, a teraz fajnie byłoby skupić się na grze i coś zrobić. Ja jestem supportem, więc zwarduję Drake'a, krzaczki i popsocę się im tutaj, bo jestem supportem. O, nie podrzucę jej. 5 sekund jeszcze. Okej. Idą miniony, spoko. Ale nie żyje. Dawaj MFK, zabij ją. Pięknie, jestem zajebistym supportem. Nie ma sprawy, MFK. Uej, idzie Veigar. Ej, zabijemy go? Chodź, zabijemy go. MFK, MFK, chodź, zabijemy go. Dobra, nie, bo jest tutaj Lux. Wycofajmy się. Dobrze, dobrze pingowałaś. <laughs> Wycofajmy się. Jest tutaj Veigar. Ej, musiała splashować, zajebiście, co? Jest tutaj mega niebezpiecznie.
Dobra, robimy go. A jestem zajebistym supportem. No, a nie, <laughs> miniony mnie zabiją! Damn, widzisz? I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Drugie użycie umiejętności przyspieszenia. Tej drugiej umiejętności, drugie użycie, spowolniło mnie o 99%. Ja nie miałem możliwości ucieczki, ok? No i to mnie zabiło. To mnie zabiło, bo gdybym użył raz, to prawdopodobnie byłbym w stanie uciec przed tymi minionami z dżungli, ale tutaj trzeba ostrożnie z tym Blitzcrankiem grać. Ale fajnie, fajnie, wiesz jak już działa ta postać, widzisz ją w grze, więc ja bym chciał ci jeszcze opowiedzieć historię, bo dzisiaj robiłem badania do pracy okresowe, sanitarno-epidemiologiczne <laughs> i jestem gałganem, bo nie wziąłem ze sobą książeczki. No i nic nie dało się zrobić, co nie? No bo nie podbijesz książeczki, nie mając książeczki. I to nie jest sedno historii, bo chciałbym... Dobra, padnę też. Ale Mewka, bardzo ładny ult. Garen zabije... No, dużo się dzieje, okej, w porządku. Garen zabije, zabił. Zajebiście. Ej, MFK pewnie też padnie. Nie uciekaj, MFK. Padła niestety. Garen tutaj może zrobić triple killa. No raczej nie zabije, ale tam no są na low. Są na ogromnym low. Dobra, do sedna z tą książeczką, bo uświadomiłem sobie to, będąc na badaniach już. No, robiąc wszystkie badania, idąc tam do, wiesz, do medycyny, żeby podbili. Ja sobie to uświadomiłem, że nie mam książeczki. I... O, splashował, zajebiście. I wychodząc byłem, no, lekko zdenerwowany, tego nie będę ukrywał, tak? Byłem lekko zdenerwowany, bo no, nie dokończyłem, nie załatwiłem całej sprawy, ale później tak usiadłem w aucie i sobie uświadomiłem, że na co ja tak właściwie jestem zdenerwowany? No byłem zdenerwowany na to, że nie dokończyłem... Oj, tutaj jest mega niebezpiecznie. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie. Nasz jungler nie żyje. Ajajaj. Nie, MFK! Kurwa. Ej, tam w ogóle robi jakiś pogrom, co? Ej, dobrze, udało się tutaj smoka wydefować. O, jest tutaj... Oj, oj, oj.
No zrobiłem co mogłem tym Blitzcrankiem. Ale do sedna historii w ogóle. Bo sedno historii nie jest to, że zapomniałem książeczki i tyle. Tylko właśnie usiadłem w aucie i uświadomiłem sobie, że no jestem lekko zdenerwowany, tak? Że nie dokończyłem tych badań. Ale później sobie tak pomyślałem, że okej, Soulson, ale dlaczego jesteś w ogóle zły? No i tutaj uświadomiłem sobie w pewnym momencie, że to nie jest wina, wiesz, pielęgniarek, że one nie mogły tego zrobić. To nie jest wina lekarzy czy całego świata, no nie. Prawda jest taka, że wina była tylko i wyłącznie moja, no bo ja nie zabrałem ze sobą tej książeczki, pomimo tego, że wiedziałem, że idę na badania, tak? Więc czy my zrobimy smoka? Udało nam się zrobić smoka i zajebista akcja tam wyszła. Więc całe sedno historii leży w tym, że no wina była moja, więc nie miałem na kogo, mogłem być zły tylko i wyłącznie na siebie. No i tak to sobie... Oj, uważaj ten Wukong. O, ale spudowałem, co? Mocno spudowałem. Dobra. Wukong, uważaj, misiok! Kurwa, dużo ich tutaj. Bum, pogrom. Udało się zabić Aszkę i to jest ogromny <clears throat> plus. Zakończyłem jej serię i tyle. Ile ona jest? Ona była 4 ileś, no nie miała takiej dużej serii, ale dobrze, udało się ją zabić. Fajnie. Dużo się dzieje, a ja opowiadam historię o książeczce. <clears throat> Po co? Nie mam pojęcia. A, już wiem po co. Bo wydaje mi się, że warto się zastanowić czasami, czy warto w ogóle być złym, zdenerwowanym, wściekłym. I często nie warto. I często nie warto, naprawdę, naprawdę. Wiesz, nie znam się, <laughs> tak jak mówię, no tutaj dopiero się uczę, ale wydaje mi się, że nie warto być zawsze zdenerwowanym. Tym bardziej, że nie miałem podstaw ku temu. Jedyną podstawą ku temu było to, że czegoś zapomniałem i... No i to było głupie, ale nie umrę, więc git. Więc jak najbardziej tutaj warto się czasami zastanowić. Ładnie. Nie żyje Lux przez grab, Wukong na bocie, Veigar na topie. Pójdę pomóc Wukongowi. Ale on nie potrzebuje mojej pomocy, więc nie będę mu kradł tutaj killi. <clears throat> I teraz już skupmy się stricte na grze, wczujmy się w rozgrywkę, ok? Ok, poszedł flash, zajebiście. To postawiłem, co? <laughs> Grzybka, okej. W sensie grzybka, okej, idzie tutaj Alistar.
Oj, myślałem, że szybciej tam pójdzie. Dobra, wycofajmy się. Ja lekko, delikatnie nosem podciągam. Dalej. Ale zdarza się. Okej, to jest Veigar. Wejdźmy. Dobra, może nie wchodźmy mu na plecy. Jest niebezpiecznie, jesteśmy źle, delikatnie źle. <laughs> Jestem Blitzcrankiem i robię dwa trupy. Jakiś problem? Co ty myślisz, że ja cię nie zabiję? Zaraz trzy trupy będą. Pa, pa, ale mnie... Aj, ucieknie. Wukong! Lux nas porobi, uciekaj! Dobra. Pytanie, czy ja chcę kolczastą kolczugę budować? Zerknijmy, jakie oni mają obrażenia. Tak, oni mają i Miss Fortune, zobacz, i Ashkę, ok? No, ale mają też Lux i Veigara. Więc kolczasta kolczuga będzie dobra? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że ona może się tutaj sprawdzić. Czy być może Omen Randuina będzie lepszy? Wydaje mi się, że tutaj... Nie wiem, wiesz? Nie wiem, co będzie lepsze. To daje mi więcej życia niż to. Niedużo. Ale to mi daje więcej pancerza. To odbija obrażenia przeciwnika, ale to redukuje trafienia krytyczne. Wiesz co, ja na razie zbuduję siłę natury, bo chyba więcej mi robi Veigar oraz Lux niż Ashe i MF. Na topie jest Veigar, więc pójdźmy go zabić.
Atakować tego bohatera.
Chłop obstrał zbroję w ogóle, co? Jak? Ej, nie! Dlaczego MF-ka umarła? Veigar jest taki mocny, on się stakuje, co? Cały czas. On się cały czas stakuje. Na bocie Herald pójdzie, ja się wycofam. Wycofam się na bazę, z bazy będę miał bliżej na bota. Tam jest trójka przeciwników. Nie wiem, dlaczego Wukong walczy tam 1 versus 3, no ale jego wybór. Na bocie idzie Herald, jest trójka przeciwników, no i żyje smok. Więc ja tam jak najszybciej będę chciał się dostać. Nie obronimy tej wieży, na szczęście Herald nie żyje. Ale ich tu dużo. Aaa!
No, tutaj słabo zagrałem. <clears throat> Tutaj słabo zagrałem. Garen, wycofaj się stopa proszę, bo na bocie mocno obrywamy. Słabo zagrałem jak support. Wyciągnąłem Alistara, przez co przeciwnicy mogli nas obić. Tutaj powinienem skupić się na wyciągnięciu jakiegoś carry, tak? Jakiejś postaci zadającej obrażenia. No mój błąd. Zdarza się każdemu. Tym bardziej, że no ja nie jestem profesjonalistą grając Blitzcrankiem. Nie, tak jest fakt. I tak jest fakt, że tutaj bardziej rekreacyjnie, żeby seria była ciekawa. I być może co nieco uda mi się tutaj opowiedzieć, ale Garen dostaje w twarz. I po co mu to było? Tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie, ale ja wiem za to, że na bocie idzie dużo minionów, które warto byłoby zabić. I obwarduję smoka. Nie wiem, czy zdążę. Postaram się. Nie wiem, czy zdążę. Ajajaj. No, nie zdążyłem. <laughs> W sensie zdążyłem obwardować smoka, ale nie zdążyłem dużo mu zrobić. Oni bardzo dobrze grają wspólnie, razem. A ja tutaj głupio sam poszedłem do przodu. Plus nie kupuję czasu moim sojusznikom, aby zabili przeciwnika, ok? Tam mogłem rozegrać to lepiej. Garen, nie walcz solo. Nie walczcie teraz, poczekajcie. Zgrupujmy się. Czy ja mogę tutaj dać jakoś ping? W ogóle nie podoba mi się ten ping. Zbierzcie się w grupie i eliminujcie ich pojedynczo. Wolałbym, żeby było tam napisane zbierzmy się w grupę i eliminujmy ich pojedynczo. Ale oni mają masę stunów, co? No mają dużo tych stunów. To tego nie da się ukryć. Mają dużo. Mają Lux, Veigara, mają Alistara. No dużo. Dużo tego wszystkiego. Fajnie by było, gdyby Garen zagrał z nami wspólnie, więc grupujmy się na midzie. Okej. Ale mnie zapała. Nice. Boty idą. Oj, za szybki flash. Wycofajmy się.
Za szybki flash. Dałem się ponieść emocjom. Wir walki mnie wciągnął za bardzo. A teraz Garen i Wukong tam umrą. I po co to? Ja nie wiem, czemu oni tam poszli. Ja nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie o to. Zapytajcie ich. Zapytajcie ich, dlaczego oni tam poszli. Tym bardziej, że wypadałoby defować teraz, nie? Ajajaj. Wróćmy do bazy i uleczmy się. O, jest budowany. Ale stunów znowu, wow! Ładny ult od... Za krótki grab, niestety. Ładny ult od MF-ki tam poszedł. Ja mogę kupić teraz przedmiot i chyba po niego wrócę. Lux nam idzie? Co? Czemu ona puszuje dalej? Przestań puszować. Przestań puszować, ja wracam po przedmioty. Dajcie mi zengage'ować, ale czemu teraz... Dlaczego teraz jak ja wracam po przedmiot? I pytanie, napiszcie w komentarzu, czy to jest moja wina, że ja wróciłem po przedmiot, czy drużyna, że na mnie nie poczekała? No, takie głupie to. No i co, i teraz ja sam z MF-ką to bronić, tak? Bo drużyna poumierała gdzieś, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak wy to widzicie. Czy to moja wina, że ja sobie wróciłem po przedmioty, kiedy drużyna tam engage'owała? Dobra, dwa trupy, teraz się mogę wycofać. O, ta, unik. Pięknie. Z MF-ką mi się fajnie gra. Bo MF-ka potrafi wykorzystać momenty, w których ja po prostu się wbijam, ok? <clears throat> Więc MF-ka tutaj na pewno na plus. Aszka puszuje topa. Czemu ja zabijam wszystkich? Ja nie chcę nawet ich zabijać. Widziałeś, że tutaj próbowałem zostawić MFC killa, no ale nie wyszło. Niestety. Jeden smok dla nas piekielny, jeden smok dla drużyny przeciwnej. To jest ok. No i mam full build. <clears throat> Alistar ma bardzo mało golda, no to jest do wygrania, jest giga ciężko, ale to jest do wygrania.
Ej, dobra, poczekaj, bo tutaj mega skupienie. Ale niebezpieczeństwo na bocie idzie. Tam jest prawdziwe niebezpieczeństwo. Wow, gdybym miał mniej HP, bardzo ładny ult od Lux. Na szczęście miałem wystarczająco, żeby to przeżyć. To była fajna akcja. Troszeczkę więcej skupienia i wyszło całkiem nieźle. Dobra, musimy teraz jak najszybciej te miniony wyeliminować, bo przeciwnicy dalej puszują, oni dalej mają przewagę, ale to jest do wygrania. Zobacz. Widziałeś, jaka tutaj ciekawa, przyjemna akcja wyszła, co? Tak mi się wydaje, że przyjemna. Przeciwnicy poumierali, ale mają ogromną przewagę i tak. Mają spuszowane prawie wszystkie wieże i to jest niefajne. Mój ult ma 9 sekund cooldownu zaledwie. To jest ogromnie przyjemna informacja. Zwarduję smoka. Nie mogę odpuszowywać sam. Tutaj Lux nie powinna tego przeżyć, a przeżyła mimo to. Zabił mnie! Damn, dobra, przegraliśmy. Aszka puszuje. GGWP. Bardzo przyjemny meczek. <laughs> Mi się mega podobał. Pomimo tego, że przegrany, zdarza się, że czasami przegrane również mecze wam wrzucam, ale wow. Podobał mi się ten meczek. Daj znać w komentarzu, czy tobie również. Jeżeli tak, zostaw łapę w górę. Jeżeli nie, zostaw łapę w górę. <laughs> Jeżeli tak, zostaw łapę w górę. Jeżeli nie, zostaw łapę w dół. Zasubskrybuj kanał. Możesz również napisać komentarz, ale to już mówiłem. No nieważne, nieważne. Fajnie, fajnie jest. Dostałem SVP w ogóle. Wow. Damn, son. Damn, son. Zajebiście. Sprawdźmy statystyki. W tym odcinku to już by było na tyle. Zapraszam Cię w niedzielę o godzinie 12 bodajże do kolejnego odcinka. A teraz życzę Ci miłego popołudnia lub miłego wieczoru, dobrej nocki lub udanego poranka, w zależności kiedy to oglądasz. A dziękuję Ci za poświęcony czas i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.